Witam serdecznie wszystkie hodowczynie, hodowców. Dzisiaj mamy ósmego marca, także wszystkiego najlepszego dla wszystkich pań. Spełnienia marzeń, czego dusza zapragnie. Dzisiaj mamy kolejny dzień z gołębnika. Właśnie zakarmiam gołąbki. Większość już jest w parach, już się wabią, ganiają. Także jest dobrze. Co bym chciał powiedzieć na temat moich produktów, na temat tej kolekcji, że są dostępne, tak, można do mnie się już odzywać. Kto potrzebuje, dostanie. O, yy, od jutra będziemy już prawdopodobnie działać z wysyłką. Każdy będzie poinformowany, poinformowany co i jak. Zostawię tutaj pod filmem maila. Na maila będzie można, bo nie może, może nie każdy z oglądających ma Facebooka czy Messengera, także na, przez maila też będzie można zamawiać. Yy, Do końca tego miesiąca będzie ta cena trzysta pięćdziesiąt złotych, później to nie wiem jak to będzie, bo jakie koszta poniosę z uwagi na to, że muszę tam mm, dla konkurencji zrobić wszystkie pozwolenia, bo no wiadomo, to nie podniesie ani wartości produktu, ani jego skuteczności, no ale konkurencja czuwa. <laughs> Dlatego yy, no dla nich to trzeba będzie zrobić. Co chciałem jeszcze powiedzieć, tam widziałem wpisy, niektórzy tak jakby się zawiedli, że kanał ma być dla pomocy, a ja tutaj urządzam handel. Także kanał dalej dla pomocy będzie służył, nie będę wam na każdym filmie tłumaczył o produktach. Zrobiłem tylko film, jakie są ruchy w tym kierunku dla was, dla tych wszystkich chętnych, którzy mi zaufali, którzy będą chcieli skorzystać z tego. No i to będzie tylko i wyłącznie dla, dla tych ludzi. Reszta, których nie jest zainteresowana, nie musi tam dokuczać, szczypać. To jest zbędne, naprawdę. I niepotrzebne. Yy... Kanał będzie dalej pomocą służył. Ja oczywiście też. Wszyscy będą mieli do mnie numer telefonu, co mają produkty. Będę im pomagał na tyle, ile mogę i umiem, aby poprawić troszeczkę te wyniki. Ja wiem, że nie wszystkim to jest na rękę, ponieważ jeżeli konkurencja jest słaba, to lepiej się robi olimpijczyki, nie? I inne sprawy, a jeżeli konkurencja się troszkę wzmocni, no to będzie ciężej. No i to tak wygląda. Nie wszystkim jest to na rękę, co ja robię. Yy, dlatego widać po niektórych komentarzach. Niektórzy czują zagrożenie jako sprzedaż produktów, drudzy... No, wiele miałem takich już nawet telefonów i, i ten, co ja w ogóle robię, co ja odpierdzielam, po co ja to robię.
Będę robił to dalej, pamiętajcie. Nikt mnie już nie powstrzyma. Mam jakiś w tym swój cel. Lubię ludziom pomagać, zawsze pomagałem. Tak już zostałem wychowany. O jakichś tam dużych pieniądzach, zarobkach to tu nie ma mowy, dlatego ja mówię, to jest dalej tylko dla was pomoc. Ze względu takiego, że jeżeli ja bym to sprzedawał w, w płynach, yy, mógłbym oczywiście dobrego wypełniacza użyć takiego, jakim jest woda taniego. Brał za produkty taki program z tysiąc pięćset złotych, wtedy byśmy mówili o zarobkach. W tej chwili proste, no ja tego dokładać nie mam zamiaru, bo nie stać mnie, może gdybym był bardzo bogaty, to bym zrobił to całkiem inaczej, ale no nie stać mnie, żebym dokładał do tego. Koszt trzysta pięćdziesiąt złotych za taki zestaw produktów to jest naprawdę, to jest, to jest śmiechu warte, bo same to u, u, posiedzieć, ułożyć sobie co, jak, kiedy dać, dawkowanie, to, to jest naprawdę... Co chodzi o skuteczność produktów, no to sami to zobaczycie, sprawdzicie, no. I tyle. Także dalej kanał będzie służył tą pomocą. Nawet wyjście z tymi produktami to jest dla was pomoc, tak jak mówię. Nie będę na każdym filmie o tym gadał. Powiedziałem, co chcę zrobić. Reszta filmów będzie jak co dzieje się w mojej hodowli. Także każdy, kto będzie chciał zamówić taką kolekcję tych produktów, proszę się odezwać. Messenger, będzie adres mail i będziemy realizować. Każdy dostanie rachunek imienny, także wszystko na spokojnie. Myślę, że sprostamy tym wszystkim schodom, które się pojawiają. No, damy radę. Jeżeli już coś zacząłem, to się nie cofnę. I tak jak mówię, no produkty nie będą <clears throat> dawały tam wam mistrza, ale na pewno poprawią poziom waszej hodowli. Mogę wam to zagwarantować. Będzie na pewno lepiej. U mnie się to już tyle lat sprawdza, także to by było na, na tyle, co chcę na ten temat powiedzieć. Resztę będziecie sami sprawdzać. Po sezonie będzie wszystko wiadomo. Także do końca tego miesiąca będzie to trzysta pięćdziesiąt złotych za osiem produktów, które są zamieszczone w trzech opakowaniach. I taką kolekcję będę wam wysyłał. Produktów, które były używane i są w mojej hodowli. Będziecie mogli taką kolekcję zadobyć i się cieszyć.
W gołębniku miłość, jak widać. Gołąbków jeszcze nie rozganiam. Ile sobie chcą, to wylatują. Wiadomo, bo to są początki. <clears throat> Z treningami jak ruszę, to też was poinformuję. No ja będę tych treningów chciał zrobić, jeżeli mi czas pozwoli i, i tam yy, będzie pogoda, to tak myślę z osiem, dziesięć może nawet przed sezonem. Ale to wszystko zobaczymy, jak to się dalej potoczy. No z dziesięć dni tam przed po prostu mm, pierwszymi lotami coś na drogi oddechowe pójdzie. Zawsze tak robię i nie zamierzam zmieniać tego, bo jeżeli przynosi to jakieś efekty, to trzeba się tego trzymać. Także startujemy. Zapraszam wszystkich chętnych. Moje produkty nigdy nie będą dostępne w jakichś tam innych sklepach, tylko będą u mnie. Wtedy wiem, że mogę się pod nimi podpisać, że są oryginalne, skuteczne. I tak to wygląda. A działania konkurencji, no to tylko <laughs> mogę powiedzieć, koniec świata, pani Popiołek. Co to się dzieje na tym świecie? <laughs> Naprawdę. Dla mnie to jest śmieszne, ale trudno. Gołąbki, tak jak widać, karmę jeszcze mają taką, no, jaką mają. Troszeczkę im wzmocniłem, ale to małymi stopniami się wzmacniam tą karmę, żeby od razu nie zmienić, bo to wiadomo, później będzie coś z układem trawiennym, czy tak. Pomalutku, pomalutku zwiększamy troszeczkę tą karmę na mocniejszą. No i zobaczymy. Moim celem jest skończyć loty. Coś tam ugrać. Niekoniecznie musi to być mistrz. W tamtym roku skończyłem bodajże dziewiąty z całości. Jeżeli skończę siódmy, to będę się bardzo cieszył. Taką mam zasadę, że jeżeli krok do przodu jest super, wtedy, wtedy się cieszę. Obym się nie cofnął. Myślę, że jeżeli nie będzie żadnych zbomb, no to będzie fajna zabawa. Będziecie widzieli, bo będę to wszystko nagrywał, będę treningi pokazywał, przyloty. Myślę, że emocje wam dostarczę. No i jeszcze będę, tak jak mówiłem, nagrywał film dokładnie co, z czym, po co, ale czekam, aż brat mój znajdzie troszeczkę czasu, bo ja bym tu nie chciał tłumaczyć o wszystkich tych środkach, ponieważ no, nie do końca się tak bardzo znam. Mogę jakieś tam się przejęzyczyć, powiedzieć inne, inaczej niż to może ktoś odebrać. No bo wiadomo, ja się tym nie zajmuję. Dlatego od tego będzie fachowiec, który wytłumaczy wam, czy ta suplementacja jest potrzebna, czy nie. Co możemy od niej oczekiwać. Ale tak jak mówię, kto chce, to już może dostać całą kolekcję tych produktów. Nie ma problemu żadnego. Każdy dostanie instrukcję, co i jak. I możemy zaczynać. Czasem tam jeszcze się kłócą w niektórych, ale widać w celkach. Ale samczyki sobie dadzą radę, niech walczą. Niech się bawią. Myślę, że niedługo to się już uspokoi. Młodych będę tam po jednym młodym dam im wychować. Kolejne jajka tam. Akurat mam tutaj dwóch hodowców, którzy będą zaczynać. Dostaną te, te gołąbki, które się wyklują. Też mi zależy, żeby gdzieś tam coś ktoś poleciał, pochwalił. Wiadomo, bardziej cieszy to hodowcę, bynajmniej mnie, jakby gołąbki czy mój program się sprawdził w innej hodowli niż mnie samego. Niż u mnie samego po prostu, no. Wtedy mamy powód do dumy. Tak jak mówię, jestem z ludźmi, z ludzi, którzy po prostu, jeżeli tam coś osiągają, chcieliby się z tym dzielić, a nie stawiać problemy. Także zobaczymy. Wszystko przed nami.
Musimy obserwować też pogodę. Oby ta pogoda była dobra. Nie byłoby bomb żadnych, bo nie będzie zabawy. No, wiadomo jak to jest. Na produktach skład będzie podany. Oczywiście będziecie wiedzieli, co dajecie, żeby nie było tak, że tam nie będziecie wiedzieli, co dajecie. Tylko po prostu proporcja zostanie zachowana dla mnie, bo no z wiadomych przyczyn. Zresztą obserwowałem wiele tam produktów, co robią firmy, nawet duże, i też proporcja jest zachowana dla nich. Także jest to w pełni legalne. Oczywiście skład analityczny musi być podany, wiem, rozumiem, pracujemy nad tym. Wszystko będzie dostępne. Trzymajcie kciuki, żeby się wszystko dobrze potoczyło. To znaczy potoczyć się na pewno potoczy dobrze, tylko potrzeba troszeczkę czasu. <coughs> Przepraszam. I będzie dobrze. Pozdrawiam hasłem dobry lot. Trzymajcie się. No i jeszcze muszę coś dograć. Zapraszam wszystkich do oglądania innych moich filmików na kanale, bo może są tacy, co dopiero dzisiaj zobaczą, że coś nagrywam. Jest tych filmików więcej, są tam jakieś tam instrukcje i tak dalej. No i zapraszam Was. Co chodzi o wyniki, no bo tak, no to na, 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 co chodzi o stare, to tam mówiłem, że dziewiąty, ale byłem z całości przykładowo z maratonu trzeci, w C skończyłem szósty, no nie było aż tak źle. Na młode trzy lata z rzędu mistrz oddziału, raz sześćdziesiąty piąty przodownik, w tamtym sezonie siedemdziesiąty drugi przodownik w Polsce. Także te wyniki jako takie są. No i zobaczymy. Tak jak mówię, co przyniesie kolejny sezon. Ja będę trzymał za was kciuki. Wy za mnie. Życzmy sobie wszystkiego dobrego. Hodowcy, hodowczynie, bo trzeba się wspierać, pomagać. I to musi być zabawa. <clears throat> Lotowanie musi być zabawą. Nie możemy się traktować. Musi być po prostu rywalizacja.
Taka jakby to była zabawa. Niepotrzebne są kłótnie i tak dalej. Chociaż w Polsce to nigdy nie będzie możliwe, bo zawsze coś będzie. Ja widzę, co się dzieje przykładowo nawet z mistrzami, no nie? U nas jest zasada, bij mistrza. Ktoś zrobi wynik w Polsce, wykręci, już ma kłopoty, już ma pod górę. <laughs> Zmiana kierunków <laughs> i różne tematy. Tak ludzie nie mogą tego, zamiast się cieszyć, być dumnym. Tak jak ja przykładowo u mnie <clears throat> kolega Zbyszek Aniołkowski zrobił mistrza regionu w kategorii A. Ja jestem dumny, że z kimś takim w przyszłym roku mogę lotować. Naprawdę, koledzy, koleżanki, jestem dumny z tego powodu. A mam powiedzieć po prostu komu, z kim ja lotuję, tak? Że tu są też dobrzy hodowcy. Ja się po prostu cieszę i czym mocniejszy oddział, tym lepiej to jest dla mnie i powinno być dla wszystkich, ale ja widzę, że niektórzy tego nie zrozumieją. No niestety. Wiele oddziałów sobie wybiera konkurencję lżejszą, słabszą. Ktoś silniejszy tego nie chcą. No troszkę to jest nie fair. I ta zasada bij mistrza, no to mi się bardzo nie podoba. Ale niestety, taka jest cena bycia na okładce. Pozdrawiam wszystkich raz jeszcze hasłem dobry lot.